Siemaneczko widzowie, witam was wszystkich serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Lecimy z rundą drugą kooperacji razem z Daniele Haddad. Po pierwszej rundzie Daniele Haddad jest na P dziewięć w generalce, ja, Patryk Krutyj, jestem na P trzy w klasyfikacji generalnej. Przed nami jest Imola, domowa runda tutaj dla Daniela, bo Daniel pochodzi właśnie z Włoch. No i zobaczymy, jak to wszystko się ułoży dla nas. Aston Martin na razie jest tam chyba P pięć w osiągach. Co do tłumaczenia, słuchajcie, stwierdziłem, że podczas tego filmiku będę po prostu tłumaczył pewne anegdoty, pewne rozmowy, które tam będziemy mieć, więc żebyście tutaj wszyscy wszystko zrozumieli. Także zapraszam was wszystkich do oglądania. Mm, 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 mm. Let's do race simulation. Our beautiful car.
Yeah, mate.
And let, oh, let's see if,
Whatever you like and want on the improvements of the car.
yeah, I don't know if we can have any. Okay, so we have one point five K of points. That's quite a bit. And it's gonna be before Imola. Okay.
That's what we need.
Okay, so aerodynamic will come before Imola. So let's keep, let's keep the time and see if we will have upgrades.
Yep. For sure, upgrades. Come on, Aston, do it.
Come on, come on, come on. Come on, waiting for you. Okay. And, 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 ah, one thing didn't work.
Yeah, sorry, but I was answering to the chat in Italian.
I know we were expecting some new developments to come through, but some of them have failed
Ah, uh,
Alpha Tauri is now in front.
quality control.
<laughs>
We'll need to tell the team what to redevelop via an R and D screen.
we beat AlphaTauri anyway.
Yeah. Teraz lecimy z treningami, robimy symulację wyścigową. Tam jak byliśmy w siedzibie, no to próbowałem ulepszyć nasz bolid naszego Astonka. Niestety jedna z części no nie powiodła się, ulepszenie tej części się nie powiodło, więc e, spadliśmy tam poza Alpha Tauri, jeśli chodzi o osiągi.
Ale to się ślizga.
No a teraz lecimy symulację wyścigową. Jestem na piątym okrążeniu tej symulacji wyścigowej na Imoli. Aston Martin tragicznie się prowadzi po tym torze, jest mega podsterowny, nie ma tyle przyczepności co Ferrari, do którego jestem przyzwyczajony z Carlosa Sainza Championship. I teraz wyjeżdżamy z ostatniego zakrętu i znowu tu jakieś kłopoty, no ciężko mi się jeździło
To jest kurde!
Have we finished it?
tym Astonem.
Okay, test complete, and that was a very good job indeed.
Yes, we did finish.
We got a lot of valuable information out of that.
Super! We fly, mate.
Yeah, yes.
Anyway, um, I know how to say it's raining in Polish.
Yeah, <laughs> I've heard that. I've seen the clip. Let's go.
They have teach me probably your uh,
I've seen it. I've seen it, the clip. You can...
Pada dash.
Super! Pada deszcz!
Bro, it's raining. I know it, Pada dash.
Pada deszcz!
Pada dash, I never miss it, bro.
Beautiful. Yeah, this last part was so good for the Italian, like for the someone who is not Polish. It's so difficult to say szcz, because in Poland, in Polish we have a lot of szyczy, ży, You know, it's so difficult.
So, so uh, what is the pronunciation exactly of Padadesh? Is Padadesh or you say like something Padadesh?
Pada deszcz.
Padadesh. No, Padadesh.
Pada deszcz.
Padadesh.
Pada deszcz. <laughs>
Perfect. I'm Polish. Padadesh.
Pada deszcz. Deszcz.
<laughs> All right.
Deszcz is a rain. Deszcz.
Okay, I'm ready, bro. Whenever you wanna go in the quali, ready for it.
Także przechodzimy do kwalifikacji. Tam z Daniele rozmawialiśmy o tym, jak on powinien wymawiać pada deszcz po polsku. No po angielsku it's raining, a po polsku pada deszcz. No i tutaj widzowie moi z Twitcha próbowali nauczyć Daniela właśnie, jak wymawiać pada deszcz. No i jak słyszeliście, no, no prawie w stu procentach mu się udało, także jestem <laughs> zadowolony z tego, że Daniele tutaj bardzo dobrze sobie poradził.
No zobaczymy, co to będzie.
A my jesteśmy w trakcie kwalifikacji, będziemy teraz tutaj kończyć nasze pierwsze okrążenie pomiarowe w tych kwalifikacjach. To są krótkie kwalifikacje, nie idziemy tutaj Q jeden, Q dwa, Q trzy. No i wyjeżdżamy z ostatniego zakrętu i nasz pierwszy czas jeden piętnaście sto.
Innego lapa zrobimy. piętnaście sto, P pięć.
Na razie P pięć. Jesteśmy podczas drugiego lapa i teraz tu wyjeżdżamy i za szeroko.
Nie!
Za szeroko wyjechaliśmy, unieważniliśmy okrążenie, a poprawiliśmy się naprawdę tutaj sporo, szczególnie po Aqua Minerali.
A fankulowa.
Tutaj mój rage po włosku, bo Daniele też mnie uczy włoskiego.
Alonso czternaście pięćset.
No ta! Co jeszcze? Sainz czternaście czterysta. The fuck. Verstappen trzynaście dwieście. Russell piętnaście. No co, Hadzik już cztery... Ale tracę do Hadzika. No za mało na Imoli jeździłem. piętnaście sto, Hadzik czternaście.
Mate,
Wow. <laughs> One second gap. One second gap.
what have you done?
fifteen point two.
How is possible?
Or point one. I've never raced here.
Ah, because you didn't drive a mo ah, yeah, right. Makes sense.
I mean, obviously I did career, but never did the league here.
Makes sense then. Super special. Yeah.
All set. Everyone clear? Car to the back.
Anyway, go out as fast as you can because the engineer told me that it's raining.
Yeah, yeah. What? No, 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 nie pada deszcz.
Nie pada deszcz, but the engineer Padadesh was telling me, was like, hey, Danny, Padadesh a lot, Padadesh in a bit.
Rain is imminent. Rain is imminent.
O ty kur...
Be careful out there. Dries seem like the fastest tyre at the moment.
Oh shit. Także jak słyszeliście, Daniele nie kłamał.
Go for it, mate.
Będzie zaraz padać deszcz.
We're expecting some rain soon.
Także no tutaj Jeff mówi, że to już za kilka minut ma spaść deszcz, więc musimy jak najszybciej zaliczyć
Expect the first drops in the next few minutes.
Ja pierdolę.
okrążenie pomiarowe. Ale niestety tutaj na wjeździe w pierwszy zakręt miałem kłopoty.
Luźno.
Za późno zahamowałem, złapałem podsterowność i nie zmieściłem się tak idealnie w tym zakręcie, w tej szykanie. Wywiozło mnie zbyt szeroko na wyjściu, więc straciłem sporo czasu. No jak widzicie na delcie jestem prawie dwie dziesiąte na plusie, no teraz poniżej jednej dziesiątej, bo miałem lepsze wyjście. Także no ta pierwsza sekwencja zakrętów kompletnie mi nie poszła. Teraz jesteśmy w tym drugim sektorze i przed nami Aqua Minerali, ta słynna szykana. Tutaj prawo, lewo i tutaj jest ważna trakcja, bardzo
Ale kaleczy, strasznie.
ciężko mi szło na tej Imoli w tym Astonie. Tam na Aqua Minerali ważna jest trakcja na wyjściu, a bardzo łatwo stracić kontrolę nad tym, bo zakręt jest pod górę, więc przednie opony są bardziej dociążone niż tylne. I teraz kończymy nasze okrążenie trzy dziesiąte na minusie, ale wiecie, do Hadzika tracimy no prawie sekundę, więc no poprawiamy się trzy i pół dychy, dobra, teraz cztery dychy, to dalej będzie duża strata do Hadzika. Wjeżdżamy z ostatniego zakrętu, kończymy okrążenie jeden czternaście sześćset i no jeszcze jedno okrążenie pojadę, bo mam wystarczająco paliwa. To pytanie, czy ja odrobię te cztery dychy straty do Haddada. To jest z tym T jeden, noż kurwa mać!
That was a heck of an impact.
Wafankuno.
Let me know you're okay.
Także Rage Quit poszedł.
Aaaa, co jest z tą Imolą?
No, kompletnie mi nie siedział ten pierwszy zakręt, cały czas przestrzeliwałem.
I crashed.
I saw it, bro. <laughs> I do this lap because it's raining and then I retire.
Okay, okay. Okay, we can retire. And let's see.
Yes, already retired. We are P nine and thirteen, not too bad, mate. You have an <laughs> inverted strategy again, which is not that terrible.
<laughs> Yes.
You can fly, you can fly.
Yeah, I need to get used to this uh, track and grip because it's awful in this Aston Martin, so understeering.
Yeah, it is. It is.
Okej. Dobra, widzę, P trzynaście. Mamy odwróconą strategię, Haddad mnie pokonał o cztery dychy. Dosyć sporo, bo nie umiem jeździć. Lecimy z wyścigiem.
I think I will go soft.
Soft hard, soft mediums.
Uh, I try to go soft mediums, mate.
Mhm.
if I can.
Tak.
I have no idea, but I believe uh, soft mediums is not that impossible.
Hello there, and it's time to take a look at our starting grid for today's race.
It says hards,
Young superstar Max Verstappen starts from pole position, and it's Lewis Hamilton alongside.
but with mediums you can do a lot of laps. You need to do basically,
Czemu on się modli, ten Hamilton?
Moving on to the rest of the grid, we have Perez, Bottas, Charles Leclerc and Ricciardo, Gasly,
yeah, I think twelve laps with soft and twenty with, um, with mediums I will do.
Okay.
Daniel, Sainz and Fernando Alonso, Tsunoda,
Daniel!
For me, wherever you wanna
Freeman,
P twelve!
start,
P twelve, someone has a penalty.
Esteban Ocon and Russell, Norris, Raikkonen,
not bad.
Norris.
I'm P eight.
Antonio Giovinazzi and Mick Schumacher, Latifi and Nikita Mazepin.
Woohoo. Okay, mate, you're the only one to start on mediums. Be careful at the beginning, mate, because the mediums is not...
It's almost time for those five red lights to go out.
Oh, no, you're on soft.
No, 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 I will,
I'm joking. It's a corner medium.
I will go for mediums, yes. Mediums are slow, I know.
Okay, be careful because at the beginning are very slow. So you need to drive very smooth at the beginning.
Yeah, yeah.
All right, whenever you want, I am ready.
Okay. Okay, let's go.
Vamos.
Vamos Rodriguez, let's go. Także kwalifikacyjne okrążenie spieprzone totalnie, ale startujemy z P dwanaście na medach. Za nami jest Ocon, który też jest na medach. Wszyscy przed nami na softach, także zobaczymy, co z tego tutaj się da wyciągnąć z tego P dwanaście. Jak widzicie, boty dosyć tutaj mocno lagują, no bo jesteśmy w sesji z Haddadem, więc tutaj no te połączenie nie jest idealne.
Ojej.
Haddad nie jest z Polski, jest z Włoch. No i tutaj tracę pozycję.
No tak, już warning, kurde, że...
Jeszcze mam ostrzeżenie za poszerzanie limitów toru. Niestety.
What the fuck?
Jeszcze raz się tutaj ze mną bije. Także te pierwsze zakręty, no nie idealne na tych medach, bo jak wspominał Daniel, trzeba uważać na nich, bo bardzo jest mało przyczepności na medach na pierwszym okrążeniu. Także muszę przetrwać te pierwsze okrążenie, dogrzać je.
Ale te boty szaleją.
Jak widzicie, tam boty przede mną mocno szaleją, jadą od lewej do prawej. Dlatego te pierwsze okrążenie jadę bardzo zachowawczo, żeby przypadkiem tutaj nie wjechać żadnego bota, bo no to jest troszeczkę inaczej niż jakbym jechał na singlu, bo jak widzicie, no tutaj są te lagi. Dlatego boję się, boję się ryzykować, boję się dajwować. Teraz tutaj biorę się za Ocona, który nie używa E R S-u. Zahamuję po zewnętrznie, opóźnię hamowanie, udaje się tutaj go wyprzedzić, ale ledwo, ledwo co się zmieściłem w zakręcie, bo tak fatalnie mi się jeździ tym Astonem, że ja ledwo, ledwo się po prostu mieszczę na torze w tym bolidzie. No i skończyliśmy pierwsze okrążenie. Na P dwanaście Haddad jest bodajże P osiem, P siedem.
Co te boty robią?
Tam kilka pozycji przed nami. No i te boty przed nami tam bardzo mocno walczą ze sobą. Teraz postaram się to wykorzystać, ale się boję, boję się.
Bo nie chcę uszkodzić skrzydła, tutaj z Alonso walczę. Chcę po zewnętrznie go objechać, no ale nie ma jak na tych medach. Za mało przyczepności. Za mną Norris mnie atakuje. Norris przecież tu będzie mega szybki. On nie wiem czemu miał taką fatalną pozycję w kwalifikacjach, ale on jest teraz o wiele szybszy ode mnie i postanowiłem...
Dobra, puszczę Norrisa, bo to nie ma szans, sensu teraz.
Dokładnie. Nie ma sensu, postanowiłem go przepuścić, bo jest o wiele szybszy ode mnie, więc postaram się za nim podciągnąć, o ile to jest możliwe.
Okay, we lost the position. Try to keep focus.
Także zobaczymy, lecimy dalej. No i jesteśmy na okrążeniu siódmym. No i łapię karę.
A, wiedziałem.
Ha!
We've been awarded a time penalty.
Nice.
It'll go against our finishing time at the end of the race.
Mówię, że ciężko mi w Astonie się trzymać na torze, tutaj na Imoli. Ciężko mi się trzymać w limitach toru. Po prostu brak gripa, brak gripa.
How is going with mediums, mate?
Already have a penalty for corner cutting. And you?
That's a mess. Well, at the moment I'm driving okay in the D R S. I cannot really do much more. I'm P seven. And I have, I think, still zero warnings.
Yeah.
Hopefully.
Także tutaj Daniele powiedział, że jedzie na P siedem, bez żadnych warningów, bez żadnych ostrzeżeń na razie, a ja już mam karę, także nie wygląda to dla mnie dobrze. No ale lecimy dalej.
No!
Check your M F D for a new strategy option.
What was that?
Uh, little problem. I lost a car, mate.
Także jak mogliście zauważyć, niespodziewany błąd Daniela na wyjściu z Aqua Minerali. Za dużo tam gazu dodał, stracił nagle kontrolę nad tylną osią i wydzwonił, i to potężnie w bandę. Stracił kompletnie całe przednie skrzydło. Myślałem, że on urwie koło, bo on naprawdę solidnie przywalił w bandę, no ale musi zjechać do alei. Musiał zjechać do alei, zjechał do alei. My jesteśmy na okrążeniu dwunastym i prowadzimy, prowadzimy sobie wyścig, no bo startowaliśmy na medach.
Prowadzimy! Fuck yeah.
Haddad zjechał tam do boksu na okrążeniu ósmym, no i jest na ostatnim miejscu, jak widzicie na minimapce, a my prowadzimy wyścig i zobaczymy, no. Przeciągniemy ten stint i będziemy w końcówce na softach.
What tires you are on? Mediums?
Hearts.
Ah, oh, we need the safety car for this race.
We need a safety car, yeah, hundred percent, mate. Very, very difficult one. Oh, at least I'm not alone. There is Raikkonen in front of me.
Perfect.
Chi mi arrivo? Chi mi arrivo? No! Ma...
Conditions look stable at the moment. No rain currently expected. Dries seem like the best tyre for now.
No, hai rotto l'ala.
Mind that front wing. It'll need replacing if it takes too much damage.
Ma non è colpa mia!
Tyre condition is still looking good.
But why? Ma cinque secondi di penalità mi sembrano eccessivi.
Why V S C?
Side pods have taken damage. Keep an eye.
Mate, there has been a bit of an issue. Uh, a bit of a crash between me and Raikkonen. Raikkonen destroyed my wings, so I killed him.
Why V S C then? Not the safety car. That's what am I asking.
I mean, a bit undeserved this V S C, eh?
Yeah.
This penalty.
Także jak widzieliście, Daniele tutaj walczył z Raikkonenem i Raikkonen w niego wjechał i potem Daniele postanowił wyeliminować
Should have been the safety car.
All right.
Raikkonena.
V S C ending, we're going green.
No, powiem Danielowi, żeby takich rzeczy nie robił następnym razem, bo to psuje trochę zabawę.
Maintain positive delta until the green flags.
Nie powinien w taki sposób eliminować rywali.
Okay, clear.
Także, no, wyjechał wirtualny safety car, teraz już e, koniec tego wirtualnego safety cara.
I,
On chciał spowodować po prostu samochód bezpieczeństwa, ale mu
Yeah.
I mean, I still can do something.
się nie udało.
Oh, you can help me with the D R S.
Okay, mate. Stay in the D R S.
But I have to be slow. <laughs> Because I'm...
I think I have a damage on... Yeah, I have a damage, mate, on the side.
The gap to the car behind is nine point eight seconds.
But I was overtaking, if you see later the V O D, I was overtaking Raikkonen at the inside, and all of a sudden Raikkonen decided to crash into me.
Like, yeah.
So my idea was, okay, I give you back this thing. Blue flag.
Oh no.
Do I get penalized?
I think yes, you will. You have to push.
No, mate, it's in the D R S. I try, I mean, I don't care about my race. I want to bring you at the top.
Oh man.
Are you pitting now?
Yeah.
Right?
Także teraz będę pitował na tym okrążeniu dwudziestym i zjeżdżam do alei serwisowej. No i Daniele pomógł mi z tym D R S-em. Poprawiłem tempo dzięki niemu.
No dobra. Co my z tego zrobimy? Zobaczymy. Chociaż tam się przerwa zrobiła. Ty, jest szansa nawet na P pięć, tak mi się wydaje.
Go, go, go.
O kurde, boty niektóre na dwa pity poleciały.
No, tutaj jest taka luka, jak widzicie na minimapce. Na pewno wyjadę za Alfą Tauri, to jest Tsunoda, no i może przed Ricciardo.
Tsunoda jest P sześć. Ricciardo na medach.
Zobaczymy.
No dobra, lecimy teraz.
Pit strategy complete.
Uwaga.
See these tyres through to the end now.
Przed Ricciardo.
Tuż przed Danielem, Ricciardo. Jesteśmy na softach, Ricciardo jest na świeżych medach, jeszcze świeżych medach. No i gonimy Tsunodę. Gonimy Tsunodę, także jest szansa na P pięć.
Lewis out.
Caution, caution.
Yes, but not safety.
Także Hamilton tutaj odpada z sesji, ale nie wywołał samochodu bezpieczeństwa. To na co liczył Haddad, także lecimy dalej.
The track is clear. Green flag.
Zielona flaga. Dogoniliśmy w końcu Tsunodę na okrążeniu dwudziestym czwartym.
Dobra, strategicznie to będę musiał rozegrać, tak żeby Ricciardo nie wyprzedził Tsunody na tej prostej. Tylko trzeba będzie troszeczkę spowolnić siebie. Jak Ricciardo tutaj podjedzie bliżej. Dokładnie tak.
O, jeszcze by mnie wjechał! Co on robi? Jaki agresor! No nie wiem, te boty naprawdę straszne, strasznie agresywne w tej kooperacji. No i teraz będziemy się zabierać za Tsunodę na tej długiej prostej z użyciem systemu D R S. Ricciardo nie ma D R S-u za nami.
Co ten Ricciardo? Powalony jakiś.
No i teraz zbliżam się do Tsunody, ale nasza prędkość, jak widzicie, jest dosyć średnia. Słaba, bym powiedział. Wchodzimy w zakręt i tutaj troszeczkę za mało miejsca Tsunodzie zostawiłem.
O nie, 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 nie tak miało być.
Okay, clear.
Tsunoda miał go spowolnić.
Wyspinował. No i nie udało się, nie udała się strategia. Żeby Tsunoda spowolnił Ricciardo, bo <laughs> sam go wyeliminowałem. Lecimy ostatnie okrążenie, przedostatnie jeszcze. I tu postanowiłem puścić Ricciardo, żeby mieć D R S na prostej i go wyprzedzić.
Ale staciulek.
Tak naprawdę to jest walka o nic, bo ja mam trzy sekundy kary i ja mu nie odjadę i tak, i tak.
Ding dong.
Come on, you can win that place back.
A Ricciardo
Teraz używam D R S-u.
This is your final lap, final lap of the race.
trzysta pięćdziesiąt na prostej. Ja pierdzielę, on jest szybki na prostej. Nie. Aaa. Kurwa, w tym McLarenie to oni Brabusa tam dają, nie A M G.
Także tutaj nie było szans z Ricciardo na prostej. Jeszcze teraz muszę uważać, żeby Norris przypadkiem nie zredukował przewagi.
Teraz żeby Norris właśnie.
No, Patryk, uważaj. Na wyjściu z ostatniego zakrętu trzy sekundy dwie dziesiąte przewagi nad Norrisem.
Oj, oj. Oj, oj. Oj, oj. Uff.
Udało się.
P pięć po tych problemach. Przynajmniej dojechałem do mety, przynajmniej się nie rozwaliłem jak Haddad, mimo że byłem wolniejszy. <laughs> You're still driving.
So another fantastic victory for Red Bull today.
Mate, I was trying to create a super overtake, but I forgot that being lapped, I needed a lap less.
The drivers are en route to the podium as we speak.
So basically, I arrived on the, <laughs> on the line ready to overtake, and the race was ended.
What a fantastic weekend for the Red Bull team. They performed exceptionally today, keeping us firmly on the edge of our seats throughout the entire
Perez won the race. What? Interesting.
Okay, it has been a bit complicated. What are the gap?
Ah. Uh,
Patrick P five, mate, not too bad. P five, ten points, standings, Patrick twenty-five, me too.
yeah, it's, it's okay.
Well done.
twenty-five points, uh, you two. <laughs> I mean, you, you have to start the season finally. <laughs> In Portimao, you, you do fifteen point three.
It happens. Portimao is my track.
fifteen point three.
It's my track, mate. I'm gonna arrive. Uh, I'm a rookie, you know? So the first two races were like on creating the confidence.
Yeah. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o rundę drugą. Tutaj no kompletnie nie powiodło się Danielowi, popełnił głupi błąd na wyjściu z Aqua Minerali, no ale zdarza się. Ja tutaj no przynajmniej dojechałem do mety, tempa nie miałem, ale jest P pięć, więc w generalce tam miałem dwadzieścia pięć punktów mam w sumie. Teraz przed nami będzie Portimao, także mam nadzieję, że spodobał się materiał i mam nadzieję, że tłumaczenie też było ok. Dzięki temu po prostu teraz wszyscy będą zadowoleni. Także widzowie, dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, hej!